Pierwsza tego typu zabawa na streamie. Wpadłam na pomysł Secret Santa, ale tam nie ma nic sekretnego, jestem streamer Santa, okej? Zebrałam 32 streamerów. Wszystkie osoby, które zebrałam, to są osoby, które są znani na całym Twitchu, w całym polskim internecie. Są albo wiralowo poszły, albo są bardzo charakterystyczne, albo ich zainteresowania, hobby, zwyczaje są bardzo znane. Każdy z tych streamerów zna siebie. Zna siebie nawzajem, wiedzą sobie co nieco, jakie szoty widzieli i na tym się skupiałam. Więc streamerzy będą mieli dzisiaj do wylosowania jedną osobę na moim ręcznie robionym <laughs> losowaniu. Będą mieli do wybrania jedną osobę, której zrobią prezent. Mają za zadanie kupić prezent, zapakować go oraz wysłać do 21 grudnia. Deadline wysyłki, bo ludzie wracają do domu, czasami ich nie ma. Na koniec grudnia z moim chłopakiem 28 grudnia bądź 30 grudnia będę razem z Dawidem robić właśnie podsumowanie tej takiej zabawy. Zobaczymy, kto komu co wysłał, jak co poszło. Ale was dużo, ja się nie spodziewałam aż tylu, no.
No.
<laughs> Cieszę się bardzo. Dobra, 17:30. Ja przygotowałam taką planszę, trochę jak w szkole. I każdy z was będzie wybierał numerek i pod numerkiem jest ukryty jakiś nick. I nie wymieniamy się jak coś, ok? Jest zasada, nie wymieniamy się. Jeśli ktoś wybierze siebie, to jest nie.
A sprzedać można?
Jeśli ktoś wybierze <laughs> siebie, to jest problem, więc siebie też nie wybierajcie, na tym popracujemy. Nie ma co przedłużać, moi drodzy. Zaczynamy. No to, no kochani, jest Zyniak na serwerze, Zyniak na Z może pierwszy wybierać.
Nie znam zasad, mam numer wybrać?
Tak, wybierz sobie od 1 do 32 i trzymamy kciuki, żebyś nie wybrał siebie, dobra?
7.
7. Okej, dobra.
Ale emocje.
7 7, nie follow-up.
Wow.
Jak multi! Zaczynamy mocno.
No i mamy, no i mamy.
Bardzo się cieszę.
Sergiusz, dziękuję bardzo. Jak oceniasz, podoba ci się wybór twój?
No, z racji tego, że budżet jest ograniczony, nie wiem, jak mam mu kupić flow za 200 zł, ale się postaram.
Dobra, okej, popracujemy nad tym. To kreatywność się nie ograniczy, prawda?
Mam pomysł, Karolina.
Tak, słucham.
Bo żeby uniknąć sytuacji, w której ktoś wybierze siebie, to teraz może jak Nitro wybrał Multiego, to teraz nie wybiera Multi, bo Multi już siebie nie wybierze.
A, no dobra, ale jeśli ktoś wybierze kogoś...
Smart, kurwa, smart!
No dobra, no to idealnie, no to multi.
No to niech będzie trójka.
XXXTentacion!
O, proszę.
O, Bartosz! Chyba.
Fajnie.
Bartosz prezent od Multiego.
Szkoda.
No przestań, Sergiusz, to jest świąteczna atmosfera, nie utrudniaj mi. No dobrze, no to teraz Bartosz jest z nami na streamie, bo dostał linka.
Ja se gadam, śmieję się i mówię, zajebiście.
O, O, jest,
Jest, dobra.
Siemano, siemano, no.
Witam,
elegancko.
Witam, witam.
Dobrze.
Liczę na jakiś fajny prezencior, na pewno kreatywny. I teraz ja wybieram, tak?
Dokładnie tak.
Numerek od 1 do 32, to może 17 wezmę.
17, dobra, taki losowy pik, jakieś urodziny czy coś? Mokry suchar! Dobrze.
To będzie łatwe, to będzie
Dobrze.
Co tam przygotujesz, Barteczku?
łatwe. To będzie łatwe. No dobra.
Nie, ja chciałem Dominika, ja chciałem Dominika.
Ej, Karolina, wszystko dobrze? Co tak się trzęsą te ręce?
Ja zawsze mi się trzęsą, przestań, już się stresuję lekko, dobra, dobra. Dobra, suchar, teraz ty.
No to ja poproszę numer 11 w takim razie.
11, dobra, uwaga. O, i suchar ma Dawidka.
Nie?
O, dobra,
O,
To
będzie łatwo. Będzie łatwo.
Dawid, prosto prezent. Okej, dobra, Dawid.
4.
4, dobra. Pod czwóreczką mamy Arquel!
O tak, tak, dobrze, najlepszy, tak!
Tak?
Ja już wiem, co mam dla niego, dobra.
Już masz prezent? Trochę się mi to niepokoi, Dawid.
Szybko poszło.
Karty Pokémon.
Ja nie wiedziałam, że Dawid jest takim fanem Arquela akurat, nie? Ale dobra. Jest Krzysiu, super!
Jest, oczywiście, to ja cichutko na Inwisie, no to może mój szczęśliwy numerek 8.
8.
Jeszcze numerek mi za...
Jeszcze żadnej dziewczyny nie wylosowali chyba, nie?
A propos Mela Pustelnik.
O, proszę.
Tak, Mela, musisz wybrać numer. Możesz wybrać numer, powiem ci, czy wybrany.
12.
12, dobra, czekaj. Okej, czekajcie, 12. Overpow.
O!
Kto ma mnie? Kto ma mnie?
Mela, masz Overpowa.
Mela, Mela.
Mela. Tak, super. Dobra, super. <laughs> Dzięki, Mela.
Teraz ja.
Papa.
Czekaj, czekaj, czekaj. To ja, pokaż numerki, pokaż numerki.
Już, czekaj. Proszę, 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 proszę.
13.
13. Pechowe.
Szczęśliwa liczba.
No zobaczymy, czy szczęśliwe, czy pechowe. Slayprox! Ewidentnie szczęśliwe.
O kurwa, ale fajnie.
Rodzina. Let's go! To jakie boosterki chcesz?
No.
Dobrze.
Dobra, ja teraz, tak?
Tak, Slay.
To ja poproszę 22.
22, dobrze. 22 bierzemy i... Olaczka! Co za przypadek!
Wow! Wyszło szydło z worka ustawione, no.
No dobra.
Olu, panienka Ola.
No, dobrze, dobrze, to w takim razie ja poproszę 14.
14, dobrze. Pago 3! Ale to będzie kolabo.
Dobra, fajnie.
No. No i a propos Pago, to chyba go nie ma. On chyba nie wie, że dzisiaj jest losowanie ogólnie, bo pisałam do niego kilka razy i jeszcze nie otworzył.
Gadaliśmy o tym, że ty chcesz Pago z uwagi na to, że grasz w CS-a i są granaty. Ja mówiłem, że jak dostanę suchara, no to gówno mu wyślę, więc to już... Mówiliśmy też o Multim, będzie ciekawe. Dosłownie jest to slay pod ciebie, to jest tak p***ne. To jest ustawione, serio to jest ustawione.
Cud Boży, to jest cud bożonarodzeniowy, rozumiesz?
To może Paris ich wybierze za Pago, co? Jak tak rzadko jest.
No
A razem w RP grają.
No.
Wybieram w takim razie 32, bo on tyle chyba ma lat, nie? No to,
Tak, on ma.
no i pięknie.
Oho.
Pewnie sam siebie wybrałem.
No i git.
Ostatni. 32, Jaskol 9-5.
Uuu.
Tak, i wiem, że Jaskol jest teraz na meczu i pije alkohol i się dobrze bawi, <laughs> więc Jaskola też dzisiaj nie ma, ale ktoś może też za niego wtedy wybrać. O, nie, już Suchara nie ma.
To ja mogę za Jaskuła, szachista.
No.
No dawaj.
Dobra. Co by mu dać?
Ciężkie się wylosowało. Ciężkie się wylosowało. Kurde, cyferki takie.
Dobra, dam mu 1.
Jeden.
O, jeden.
Okej,
No i zarąbała mi liczbę, to chciałem.
Shini waifu.
O, ja Shini robi?
Super się wylosowało.
Może być ciekawe akurat, patrząc na to, że Jaskół dużo grał w Eldena.
Tak, no racja.
No,
Może być ciekawie.
Dużo to mało powiedziane.
no.
Dużo, dużo i to bardzo.
Za dużo, za dużo.
Ja bym wybrała taką dziewiąteczkę, dziewiąteczkę, dziewiąteczkę.
Dziewiąteczka dla panienki Shini, dobrze. I tutaj jest Sroka.
O.
Dobra, dobra.
Proszę.
Panienka Sroka. I widzę,
Wiesz, tak czułam, nie? Czułam to, ja! Czułam to!
Boże.
Trafiło.
Teraz ja, teraz ja, teraz ja.
To ja chcę... Boże, co ja chcę? 17 nie ma, to chcę 27.
27, dobrze? No może gdzieś
Oby nie Stasiek, oby nie Stasiek, błagam, oby nie Stasiek.
O, ej, krzywo, krzywo! Graf.
O, proszę.
O!
No, tego kolabu się nie spodziewałam.
Nie bój się, mi nie trzeba kupować kawalerki na Żoliborzu.
Dlaczego pokażę, że Boże wszyscy robią? O,
Czy została liczba 14?
nie.
Nie. <laughs> Trudna decyzja.
Koniec.
No to chuj, to nie bierze udziału.
Daj mi największą, to została. Największą to została mi daj.
31 w takim razie, dobrze? Zwierzak, no!
Witam, witam. Dobra.
Ej, faktycznie, jak Nitro zwrócił uwagę na to, że robimy on, jest to mega dziwne.
Zwierzaka chciałem najbardziej chyba.
Kurde, 25. Niech będzie.
25, dobrze.
Ja zwalniam slota, bo i tak internet mam taki.
Denis Rozyniak!
No to se masz, Sergiusz.
A kogo kto mnie wybrał?
Zwierzak cię
Ja cię mam.
No i klasunia.
Dobrze.
Ja chcę coś drogiego, pamiętaj.
Do 200 zł przypominam, do 200 zł.
Tego.
Tak, Nitro fan BMW, także powodzenia, zwierzak, powodzenia.
Może Nitro wybierze osobę, która ma wybrać teraz po prostu.
Dobra, to ja wybieram Mati Skatera.
O, siemanko.
O, cześć Mati Skater.
Jestem. Elo. Ja ogólnie powierzę swoje losowanie, bo jest ze mną Łukaszek, więc on wybierze po prostu liczbę za mnie.
Dobrze, kolabo już.
Witam, poproszę liczbę 28.
Liczba 28, dobrze. Liczba 28. No i mamy X thorek.
O!
Fajnie, fajnie, fajnie.
Oj, fajnie.
Fajnie.
Prosty prezent, prosty prezent.
Myślisz? No ja akurat myślę, że Matiemu trudno.
No.
Ale
Może być, może być.
Widzę, nie tylko ty masz wyzwanie tutaj, Thorek.
No, się znacie, to...
Teraz ja, tak?
Thorek, tak.
Dobra, dobra. To ja bym poprosił numer 26.
26, dobrze.
Mhm.
Mhm, tutaj jest ukryte. Po 26 mamy Mylin.
Mylin, okej.
Jest Chinka.
No to też już wiem co.
Tak, i czy jest Mylin? Jest? Jest, dobra. Właśnie słyszałam, że remont był, ale ty jeszcze nie zdążyłaś. No to zapraszam do wybierania.
21.
A 21, dobrze, dobrze, dobrze. To już 21. Nervarien!
O, miło.
Tak, prawie napisałam Nervarien przez W. <laughs> Ale ja myślę, że majty są obowiązkowe w tym przypadku. I niestety chyba Damiana z nami nie ma, nie widzę go na czacie. To jakiś lolowiec musi, albo może właśnie Mylin, albo może Rybson. Ktoś z was chce wybrać za tego Nervariena?
Majnie chyba, no to dobra, to ja Nervarienowi daję 20.
20. Menders 7 od Nervariena dostanie prezent.
O, cholera.
Dobrze, dobrze.
No ciekawa jestem, co dostajesz szczerze, bo Nervarien ma gest, ale chyba jeszcze tak się dobrze nie znacie, więc zobaczymy, co ci tam sprezentuje.
To ja poproszę dziesiątkę.
Okej, 10. Mamon! Mamy!
O.
Julka kupuje coś dla Mamona. Okej, cieszę się, bardzo się cieszę, naprawdę nie wiecie, jak mi ulżyło na sercu właśnie.
Szkoda, że nie ja.
Właśnie tego się bałam najbardziej. Kamil, jaką cyferkę sobie życzysz?
29.
29, dobrze? No i Awmusia dostaje prezent od Mamona. Co za szczęściarz.
Inne grę może być. Moja, moja.
Idę do Valoranta i zadowolona.
Ale to się trzeba kreatywnie coś. Jest duża okazja, dobra okazja.
To tak rzuciłem, żeby było, wiesz, pasowało.
To takie wigilijne 24.
Super. Japczan.
Okay.
O!
Przed chwilą o tym myślałam, co mu kupić.
No to
tak chciał niewylosowany.
I ja przeciwnie chcę zasugerować widzowi, ja trzeba go zasugerować. No tutaj.
Dobrze, dobrze.
Może wiesz, ten magistra skończył ostatnio psycholog, także człowiek wielu talentów.
A, dajcie spokój. No nie ma moich numerków, to ja poproszę 19, tak losowo sobie kliknę.
Mhm. A Wizo TV, Dominik Boss, twoje ręce wędruje.
A dzisiaj robiłem właśnie tą tier listę i Dominika właśnie nie wiem co mu kupić, to sobie po prostu obejrzę z dwa streamy i się dowiem.
Tak, masz okazję się dobrze z nim poznać, ale Dominika osobiście bardzo polecam. Dominik?
Piątkę proszę.
Piąteczka, dobrze. Rybson LOL!
O!
A, ej, to jestem ja, cześć!
No jesteś ty!
Super, Artur!
Co chcesz, milionerku?
Nie wierzę w to! Nie będę mówił. Nie no, ja to tak nie chcę dużo.
Nie mów mu, niech się postara.
Wyślę ci taką listę 20 rzeczy.
Dobra.
Książkę kucharską ci kupię.
O, to na dobre.
10 subgiftów.
To ja wybieram numer 15.
Nieuczesana!
O!
Dobra, ja wiem, co jest pod cyferkami, nie chcę się, żeby się sugerować, więc Dawid, może za mnie wybierzesz.
Ja? Dwa.
Tak, tak. Dwa? Delord! Delorda mam. Okej. I Delorda też nie ma, on mnie musi właśnie, że go nie będzie, więc czy jest tu chłopak Delorda, czy Suchar już poszedł?
Nie ma suchara.
Kurczę.
Ja za niego wybiorę, ja za niego wybiorę. Ja wybiorę za Delorda.
Tam wybierzesz? Dobra.
18 wybieram za Delorda.
18. Okej. Mati Skater YFL.
Taka szóstka, taka ładna, to wybiorę tą szóstkę.
Szósteczkę, dobrze. Pod szósteczką mamy Luciellę!
Uuu, no to będę musiał jakimś fajnym prezencikiem.
La
No.
Janinę zamów i będzie git.
Za ta.
Tak, masz jakiś fajny pomysł? To odezwę się.
Odezwij, no.
Dobra, to Luciella.
<clears throat> Dobra, to ja wezmę 30.
No i właśnie, Kubon.
Okej.
Kubon dla Lucielli.
No to ja mam co? 23 mi zostaje, tak?
O nie, ciekawe kogo wylosujesz.
Ej, ciekawe kogo będziesz miał.
Kogo trafię? Kogo trafię?
Paris Platyna.
Kurwa bracia, zajebiście.
Czyli Paris ma Bladiego, tak?
Czy ja mam Bladiego,
Tak, tak, czyli Paris ma Bladiego, tak.
Okej.
Jak to powiedziałeś na olimpiadzie, Blady.
Blade'ego masz.
Super. Dobra, dziękuję wam, kochani, za wzięcie udziału.
Dziękujemy.
Pa, pa.
Dzięki, cześć.
Dobra.
Bye, jajo. <laughs> Ale super wyszło. <laughs> Ale dużo osób, bo się nie spodziewałam się, że aż tylu. <laughs> Nawet Paris był widzem, nawet Paris na streamie, ja pierniczę. Dobra, to tak. Tak wygląda cały otworzony ten. Sorry, że trochę się porywa, ale robiłam go godzinę. No dzisiaj jechałam do sklepu do Chińczyka kupić rzeczy. <laughs> Super wyjście, super organizacja. Ja się cieszę, że tyle osób wzięło udział. Życzę im dużo radości i zabawy i po moi drodzy, tu są streamerzy, którzy często mają pierwszy raz sobą interakcję, więc jak wy wiecie, z czego by się ucieszył Slay, czy z czego by się... Czy ktoś zapisał wyniki? Nie. <laughs> Będę musiała oglądać streama.